Siemano, z tej strony Mayster, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w WoT. Dzisiaj ze mną Burak, jak codziennie, jak właściwie nie codziennie, co odcinek.
Siemka.
Jest dużo gadam. No i co, zaczniemy bitwę. Dzisiaj pierwsza. Linia Zygfryda. Moment, może poszerzę tro- O nie, dobrze, wszystko jest, przepraszam. Tak się z nagrywaniem trochę bawię. O. Dobra. Hmm.
User in your channel timed out.
Wrzuciło mnie czy ciebie? Burak. Wow.
Oj, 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 to dużo kompanii. Tak, Buraczka wyrzuciła pewnie z T S-a. Eee, no to będziemy jechać sami, co? Burak nie będzie miał głosu. Aj, ale lag. Przepraszam z tego laga. Jestem zlagowana, no. Przepraszam. <laughs> Tak, są to trochę lagi, ponieważ nagrywam. Normalnie nie ma lagów. <laughs> Buraczysko tam jedzie. Co, co będzie bez głosu, może w następnej bitwie to naprawimy. No dobra, jedziemy. <laughs> Wywaliło z T S. No zdarza się, no zdarza się. <clears throat> Ciążenia. Tak, jeszcze jestem w T S-ie. <laughs> No, to ciśniemy na nich, nie? Wow. Właściwie zapomniałam wam przedstawić, co to za czołg, co to jest, co, co ty miałeś jakiś inny lepszy czołg i go nie pokazałeś? W poprzednim odcinku jesteś zły. Otóż nie, mia... nie miałam tego ciągnika. Y, czy... Czy ja gadam? Czołgu? Yy... Ale skąd? Ej, skąd oni biorą? No! Ja się chyba załamię. Może chociaż ustrzelę kogoś. Rusz! No dzięki. Aha, zrobiłem gąsienicę, dobra. Tak, trochę fali. Ciągnik siodłowy. Nie wiem, może za dużo filmików z E T S-a. Mo- może, nie wiem.
User joined your channel.
O!
Sorry, logo.
No, wiem, wiem, już, już. <laughs> Zauważyłem. Kurczę, ktoś mnie pierze! Chyba artyleria, ty.
A.
No, będę musiał patrzeć, jak ty grasz, bo no wkurza mnie to, że tu ciągle jest tyle artylerii. Musiałbym kampić. Tak, a ten, ten mój nowy co?
A coś nagrywasz? Nagrywasz?
No co ty? <laughs> Już tak. Cały czas.
Aha.
Yy, tak, tego nie wytnę. Yy, włączyłaś G G? <laughs>
A ja w ogóle jestem na tej mapie?
Tak, jesteś.
Aha.
Widzę ciebie. A co?
Nic.
Nie jesteś obecny w grze? Czy co, co, wyłączyło cię?
Nie, internet się rozładował. Rozłógł się. Włączył.
A teraz co, jesteś na wocie?
Już wchodzi.
Tak, mój nowy czołg, ja już go wam przedstawiam. Jak on...
O, już linia z gry z Gryda, coś takiego.
O, ja tylko przedstawię mój nowy czołg, bo wiedzieliście go, ale jeszcze raz pokażę.
Ej, a czemu ja jestem wyżej?
Bo żyjesz. Bo, bo ja nie żyję.
What?
Ach, mam.
O, dobra, już mogę grać.
Tak, tak, wygląda mój czołg. Tak, jest trochę rozwalony. Ładny, prawda? Na złomowisku w samolot.
Dobra, ja jadę. Koks.
No, to jest Churchill jeden. Tak, to jest nazwane imieniem... Oj, kurczycie się. zero dwanaście! <laughs> To, to z kim my gramy?
trzynaście do zera? trzynaście do zera.
Oj, to, co, jakie lamy to są? Ale tu jest arta. Ej, nie tu. Tu, tu się nie pakuj, tam przyjeżdżaj tutaj. Masz te płaskie łby, nie?
Widzę.
Płaską blokadę, tam przejedź. Lol, awesome game, no. Dla nich to rzeczywiście awesome game. Jedź, jedź, jedź i nie zatrzymuj się, bo zginiesz. Mówiłem. No dobra, następna bitwa.
Tak.
Wracamy do garażu. <laughs> Tak, teraz już przedstawię go w pełnej okazałości. Eee, mój czołg. Churchill jedynka. Tak wygląda ten złom, tak? Fajny, nie? <laughs> Teraz go naprawimy. pięć tysięcy oczywiście. Mhm. No, tak, straciłem pięć tysięcy, może być do mnie. Jego się robi z Matildy. Matildę sobie zachowałem, ponieważ jest już elitarna. I właściwie nie wiem, dlaczego ją zatrzymałam, ale trochę szkoda mi tego kamuflażu i flagi. Bo ją kupiłem za pieniądze z zmiany hasła. Było trzysta złota. Ze zmiany hasła, nie? Więc było fajnie, za to sobie kupiłem flagę i kamuflaż.
Już jestem gotowy.
Jeszcze trochę mam y, tego złota. No, tak. No to co bierzemy? Ile bierzemy? Bo już po bitwie. Tak, straciłem dwa tysiące. <laughs> No to jedziemy dalej.
Jeden z koksem.
Dokładnie. Step. Wow. Nie. Siódme tiery. Isy. Tigery.
Aha.
Tiger. Iska V trzy.
Tiger, o. <laughs>
Tak, tygrysy. Będzie ciężko, są w ogóle kafały. Trzy. I isy. No, isy to będzie ciężko. Siódme tiery masz piąty. Ej, widzisz? M trzy Stewart.
I co?
Widzisz, widzisz go? Trzeci tier.
To ja jestem.
<laughs> O, stary. Ja nie mogę cztery tiery <laughs> w górę.
O Boże. Ostatni projekt...
Cztery siódme tiery, wow.
W ostatnim odcinku było ten, żeby miał drugi tier, a maksymalnie to chyba był piąty, czy tam czwarty, nie? A teraz masz jeszcze lepiej. Jeśli nie przeżyjesz tam długo, to ci gratuluję.
Ja mam serię, jestem pro.
Czyli w ogóle o co chodzi z tym statusem elitarnym na Matildzie? Już po raz kolejny wyjaśniam, tak, znowu nudne moje wyjaśnienia. Nikt nie chce tego słuchać, prawda? No ja was zamęczę. Dlaczego? Bo tak. No więc status elitarny się uzyskuje po wszystkich ulepszeniach. No bo jest takie drzewko z badaniami, tam są różne części do czołgu oraz e, następny czołg, jeśli w ogóle da się go odkryć. Co tak we mnie celujesz? Następny raz też, tak, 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 tak?
Mam na ciebie zbliżenie.
Chcesz, chcesz? Ostatnim razem pamiętasz, co było? Jestem pro.
Tak.
Jestem pro, nie? No, no.
Tak.
Ciekawe, czy byś padł na ciosa.
No nie. <laughs>
No, nie wiem. Jakbym trafił. No w każdym razie status elitarny się uzyskuje po wszystkich ulepszeniach oraz odkryciu wszystkich dostępnych czołgów.
Czekaj, sycam sobie F jeden.
Po prostu wszystkiego odkryciu. Wystarczy wszystko odkryć, nie trzeba kupować. No i Matilda uzyskała status, bo wszystkie moduły wbiłem, chociaż mi się nie chciało.
Majster.
No co?
Wiem, jak się daje skargi. Haha.
O Jezus. Ojejciu, ojejciu, jak mnie trafisz, to też nic nie będzie. Jak mnie zestrzelisz, to... Ba, ja już dawno wiedziałam, jak się daje skargi.
A jak mnie zniszczysz, to dostaniesz, wiesz?
<laughs> A czy ja ciebie zgłaszałem? Kiedykolwiek?
Nie.
No właśnie.
Ja tak tylko żartuję nad tego.
<laughs> Widzowie to słyszą.
Ja żartuję tylko.
O ile, o ile jacyś są, nie? O ile ktoś to będzie oglądał. No. A jeżeli ktoś to ogląda, to życzę miłego dnia. Nocy. Już nie wiem, kiedy wy to oglądacie, ale... Może kogoś pozdrowisz? Co?
Ja czy ty?
No ty zacznij.
Nie.
No zacznij.
Wstydzę się.
<laughs> No to nie. Jezus, mi się nie chce.
Dobra, ja kogoś pozdrowię.
No kogo?
Jak już wiadomo, niektórzy mnie kojarzą z gry iMetin. Prawda, gram w tą grę i pozdrawiam takie gildie jak We Are Homies, e, osobiste gildii, na przykład Mikołaja, e, Resurrecta.
Mówię wam, że to jest lipa. Nie, nie, gra, nie grajcie w to, nie, nie, nie grajcie.
Majster, nie przeszkadzaj.
Nie, nie przeszkadza. Nic nie, nic nie słyszysz.
Gildię Owners, o ja.
Hmm, hmm.
Dziękuję.
No, czas się nie skończył, dobra. Teraz ja pozdrowiam tak. Mm, kogo by to pozdrowić?
A, i ja jeszcze Pawela.
Pozdrawiam Władka, tak? I pytam się... Jeszcze chciałam zadać mu pytanie, co się stało ze stronką. Pozdrawiam Monię z naszej klasy. O ile to ogląda. <laughs> Dobra. Całą chorą ekipę z klasy ogólnie.
Tak. Przyłączam się do tego.
Yy, kogo jeszcze, kogo tu jeszcze?
Matisa.
<laughs> No mówię chorą ekipę z klasy.
I jego kolegę.
<laughs> O, takiego.
O Boże.
Weź to dziwnie zabrzmi. Yy, dobra. Mati będzie wiedział, o co chodzi. Yy, lepiej nie wiecie tego, no dobra. Yy. No. To wszystko. O, i, i wszystkie dziewczyny, które nas oglądają, o ile takie są.
Tak.
Yy. <laughs> Czas na lamienie.
Tak.
Zatrzymaj się! Jak go nie za... No jest.
Trafiłeś go chyba.
Jest nasz. Dobra, chodź, przejmujemy bazę. No jedziemy.
No ja jestem, już sześćdziesiąt.
Ciśniemy.
Haha.
Ciśniemy. Przepraszam za te dźwięki. <laughs> Olol. Ololololo. Nie! Tylko nie straciliśmy ładowniczego. Nie chcę stracić ładowniczego, jestem...
Padłeś. <laughs>
Coraz mi gorzej idzie. A ty tym Stewardem sto procent, jak ty to robisz, człowieku? Powiedz mi to. Powiedz mi to, jak ty tym złomem wytrzymujesz tak długo.
Po prostu jestem koks i tyle.
No jasne. Farcisz, nie? Wszyscy powiedzą, że farcisz. <laughs> No powiecie, nie?
Tak.
Powiecie. No. <laughs> A właśnie, chciałbym jeszcze... Yy, ten, ciekawe w ogóle, co Buraczysko robi, nie? Go tu nie ma, to ciekawe, co robi, nie?
Ale co ja robię? Gdzie? Ja? Kiedy?
Nie, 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 no ciekawe, co teraz w tej chwili Buraczysko robi, bo my sobie gramy, nie? Ciekawe, co on robi.
Jestem Buraczysko, e.
To co, nie podszywaj się pod niego. Ciekawe, co robi. <laughs>
Ty trollu.
Trolololololololo. Wiem, nie umiem śpiewać tego trollolo.
Ludzie, napiszcie w komentarzach. Mayster to troll.
Ludzie, jeśli jesteście za mną, napiszcie, że Mayster to troll.
<laughs> Dobra. <laughs> Tak.
<laughs>
I niom, niom, niom. Znowu pewnie wydam więcej niż zarobiłem.
Ja. <laughs>
Się nie chcę liczyć, ile zarobiłem. No nie, trochę więcej zarobiłem, no to nie wydałam aż tyle.
Jestem już gotowy.
Ajajajajajaj. Wiesz co, z tobą mi się fajnie wbija, bo mi się ostatnio nie chciało...
Majster.
No.
Tiger do mnie pisze.
A co chcę?
Czy nagrywamy na serio?
Powiedz może nie. Że siedzimy sobie i, i że czyścimy sobie swoje biurka. Gadając przez T S A.
Ej, oni mnie wołają na kanał.
<laughs> W ogóle ostatnio mi się nie chciało expić, ale dzięki let's playowi po prostu wiem, że chce mi się go nagrywać, więc... Nie. Eee, więc, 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 więc co? <laughs> Boże, zacinam się. Eee, bo mi się nie chciało, bo miałem, miałem prawie zero expa, zresztą widzieliście na początku. Jak nie, to przewincie sobie film. Mi się nie chce expić, ja wbijesz doświadczenia, a tak na let's playu wbiłem już ten tysiąc. Się od razu więcej chce.
Ej, Majster.
Kochęte. Co?
Oni ode mnie mają jakąś ważną sprawę do omówienia.
Aha.
No, ja im piszę, że potem, no.
<laughs> No let's play. No nie jest to ty masz czwarty, ty no. Też nie masz dziś ciekawy.
Ja już nagrywamy.
My nagrywamy jakieś, nie wiem, czternaście minut może mniej. czternaście trzynaście minut.
O, ładnie.
Tak. A to jeszcze jest czas. <laughs> Jedziemy, dawaj Malina, ciągniesz. Firmowy samochód.
Jadę za tobą.
<laughs> Nie, czekaj, firmowy czołg. <laughs> Firmowe naboje. Dla Karoliny z dedykacją.
Ode co?
<laughs> Nie widziałeś tego filmiku? K, Q, K.
Nie.
Nie, dobra. Jakkolwiek, że teraz powiedziałem, pani od polskiego powinna mi wstawić pałę. Tak, wiem.
Aha. A jak ty to chcesz zinterpretować?
Wiesz co, ty jesteś zboczony czasami.
Dobra jedynkę, no i tyle.
Jesteś zboczony. Wstawi, a nie... Co to? Co, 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 skręcamy. Anglik za...
A jak na rowerze, to co? Też mówię nic.
O, tak. Boże. <laughs> Aż mi ślinka cieknie, jak widzę tą, tą, tą artylerię, która czeka. Nawet jej nie widać. No cóż.
A to jest jakaś inna mapa, bo to jej nigdy nie widziałem.
Eee, potem zobaczymy.
To jest podobne do tego miasta. Do miasta.
Do Himmelsdorfu, nie?
No, no.
No, zobaczymy.
O, tutaj ludzie się na y, tego, na tym y, kłócą.
Ale nie, ja, ja już grałem na niej kilka razy. Wiesz?
Co?
Prywatnie. Co tak dymi? Co ty tam wkładasz do tego baku, że ci tak dymi? Jezu. Siema, Enia.
Patrz ten zapach z gazu.
<laughs> Tak. Pewnie ludzie z klasy, jeśli to oglądają, ktokolwiek to tam usłyszał, to będzie wiedział, o co chodzi. Aczkolwiek wy tego nie zrozumiecie. Gąski? Go, go, gąski? Gąski mnie trafiłeś? Tak? W gąsienicę, tak?
Ej, yy, czytasz to Kybion?
Tak.
Co napisał?
Co? Nie.
Dobra, radźcie sobie sami, coś tam, coś tam. Ej, oberwałeś, masz tylko trzydzieści dwa procent.
Wiem, ja, ja, aha, to dzięki za informację. Pro, ja wolę procent niż patrzeć na mój stan obrony, bo stan obrony mnie załamuje.
Aha. Trudno obliczyć.
Chodź, wycofujemy się troszkę. Bo... A, jeszcze ten muszę mi dobić. Co to jest? Aha, szósto to Amerykaniec. Ha, na buraku. Znowu będę musiał patrzeć, jak grasz.
No.
Gdzie ty jesteś? To jesteś policzysko. Hammer. O, już nie.
Dedłem.
Akurat, słuchaj, uchwyciłem ten piękny moment zniszczenia Coventera.
<laughs>
Teraz wygląda jak zwykła kupka złomu. Pójdziesz na złom, rozgniotą twój czołg. Wyjmą z niego termos z herbatą. Wypiją go o szóstej wbrew twojej tradycji, ponieważ winili to flaga Anglii. Powinni to wypić o piątej.
Dawaj bitwę.
Zbezczeszczą twój czołg. Takie to straszne. Później przerobią cię na klucze, łyżeczki.
Dawaj bitwę.
Twój czołg. Co się z nim stanie? <laughs> Pezetka trójka.
Straszne rzeczy.
Oj, żeby cię strollować. Nie mogę skorzystać z... Po prostu nie, nie mogłem tego. Nie, nie. Czekaj. Pezetka trójka zwykła?
Cygańskie disco. Co?
Co? Dobra, żeby ci dotrzymać towarzystwa, wezmę słabszy czołg.
O, fajnie.
Tak wiem, trochę lamie.
<laughs> Jaki?
P Z trzy A.
Łe. Ja mam czwarty tier, a ty trzeci.
A nie masz Churchilla.
Haha. I co, bo mi kasy brakuje.
Tak. Aha, aha. No kasa to nie jest wymówka. Kasy się łatwo zrobi.
Mam dwieście K K, dwieście K mi z tego brakuje.
Mhm. dwieście, tak. dwieście tysięcy to co, co, co? dwieście?
Hmm. No.
Uuu, stary. To co to dla ciebie? <laughs>
Ja.
Będziesz musieć dwadzieścia cztery H. Południowe wybrzeże.
Czekaj, zobaczę, czy ktoś mi czasem nie spami na G G.
Już troszkę nagrywamy. Ciekawe, jak długo to się będzie wrzucać. Właśnie, ostatnio na kanale się wiele nie działo, nie? To pewnie z powodu pewnego przedsięwzięcia.
Że Mayster robi mapkę.
<laughs> No Jezus, jak to zabrzmiało. Z początku tak robię mapkę. Mapkę do L S-a, bez nani będą wiedzieli, co to L S. Fajna giera.
Farming Simulator.
Mhm. Mogę wam zapodać, zapodam linka w opisie, tak wiem. Ogólnie lubię te symulatory typu E T S, tak. Tak, lubię ciężarówki nawet. Yy, no, mnie to przypada do gustu. Nie wiem jak wam.
Tak, robi do tego mapkę. Jest na mój użytek. Co? Szóste tier. Jak ja się cieszę. Jak ja się ogromnie cieszę, że mam takich ludzi. Jeszcze się nie za... O, oni mnie zabiją, ja muszę kampić. Oni mnie zabiją. Jak ja nie będę kampić lekkim czołgiem, to będę zbyt małym nerdem i, i nie, ja się z tym źle czuję, ja...
<laughs>
Ja będę super nerdem, ja będę kampić lekkim czołgiem, bo...
Jest turbo dymomen!
Bo, bo, bo ja tak robię, no. no. Majster oczywiście musi się wygłupiać, tak, tak.
Jest turbo dymomen.
Tak, jestem, jestem młotkiem, tak. Mhm. Ło, siemano. Czy tam wykryty? Z jakąś lamkę. Aha, aha. Ojoj, nie!
Zabicie cię.
Jak ty to robisz? Jak ty to robisz? Nie martw się, twój czołg kiedyś też pójdzie na złom. To, to. Nie wiem.
A, zobaczymy.
Oczywiście, tak. Tak. Mhm.
Dobra, nie, tu jest jakiś tor. Informuj mnie.
Mhm. Tam jest jakiś troll, tu jest jakiś troll, tu, tu.
Bo tam jest jakiś Vinci.
Winci.
Bo tu jest jakiś Cerbik.
Winci.
Ja go chcę upolować.
Winci. Winci. Jojo?
Dobra, on mi ucieka.
Na czacie jojo. <laughs>
Jajo, jojo.
Co jesteś jajo? Was gecht?
Jojo.
Was gecht? No, it's not.
D J Coco Jumbo.
Wiesz. A. No lami.
Co ja?
No, lami dalej. Wyjedź troszkę. Da się zaskoczyć. Czym by się mógł dać zaskoczyć? Jakością czołgu przeciwnika codziennie.
Dobra, fajnie, ja jadę na bazę, na hardcora.
A, premo amiu. Ammo premium. Sorry, angielski mi się, język mi się plącze, angielski mi się myli.
No.
Jestem kompletnym młotem. No.
A ja szybko jadę do ich bazy, na hardcora. Sobie wpadam.
Zginiesz. Uważaj, Winci! I, i ten, i ten, co, co, co. Dobra, i taki jest. cztery cztery. Ej, tam skręć teraz, nie? Skręć, bo on cię zbije zaraz. Winci. Cię zbije. No skręć! W lewo! No. Wiesz, że teraz się właśnie otworzyłeś na ogień tego z tyłu? Jak on będzie chciał, to cię zabije. A już teraz...
Nie ma na mnie lufy.
Ale nie strzelaj go, bo odwrócisz uwagę. Jedź! Po prostu jedź do przodu. I wbij im bazę.
Jadę.
Oni się na ciebie rzucą. Jak cię będzie ścigał, to już jesteś koniec.
Wygrywamy sześć pięć. Wow. Kosa.
W ogóle ja sobie, jak widzicie, tutaj wgrałem moda, bo są inne ikonki niż wcześniej. Tak, wgrałem sobie moda Druid Icons. No już jesteś martwy. Na złom idzie.
Nie!
Zniszcz chociaż artę może. O, o, jesteś martwy. No i kolejny czołg na złom. Tym razem niemiecki.
Tak.
Dlaczego? Dlaczego? Ej, przyjdą złomiarze i go zabiorą. Przyjdą złomiarze z Polski i go zabiorą.
<laughs>
<laughs> Kto mówią Polska kraj złomiarzy. Porażka. Dlaczego?
Czekaj, zrobię sobie nowy czołg chyba.
Czucza?
M pięć Stuart. Odkryłem sto trzydzieści trzy tysiące. Nie, nie.
Ja mam... A właśnie.
Pfe, nie chcę mi się.
Ale to zaraz ty weźmiesz. Mm-hmm. Dlaczego ja to śpiewam? <laughs> Wiem, jestem trolem. Ej, dobra. Em, niam, niam, em, niam, niam.
Wybieraj Kowantera i tyle. Wybieraj. No, jest git.
<laughs> Drugi komentarz. No. Jeszcze ta bitewka i kończymy, nie?
No. Jej.
Troszkę trwa.
Ile mam czekać?
<laughs> Zabierzemy nam cały czas nagrywania.
To jest dwadzieścia osiem sekund.
<laughs>
Stracone sekundy mojego życia.
Tak.
O już.
Ja? No.
Al Haluf.
Au, haluf. Jo. <laughs>
Ja, ja, jak.
Słoneczko wyszło. Nie?
A. Tak.
Nie, ty się nie obracasz, to masz okno za biurkiem. No.
Oż ty okno.
Ja, ja mam po lewej przy biurku.
Ej. Gdzie jest okno?
Weź. Tak, znowu tak.
Fajne wspomnienia.
<laughs> Nie, nie, nie pytajcie, o co chodzi, to...
<laughs>
Nie, nie, nie pytajcie, naprawdę. To są czysto szkolne sprawy, to nie.
Tak.
No, mogę wam wymienić całą masę dziwnych tekstów nauczycieli. No, po których zaczęli, śmialiśmy się cały dzień, ale... Ale... Tak, tak, to gdzieś okno powiedział nauczyciel, nie? No, ale nie powiem. To się zdarza, no. No.
Ej, a team kill to co to jest?
A, no właśnie, to jest kolejny dziwny tekst, tym razem nie mówiłam przez nauczyciela, tylko przez ucznia, który nie, no, no nie, nie jest zbyt dobry w Angliku.
Obrażenia drużynowe?
Więc team kill to jest, no w tym przypadku w wocie to jest zabicie kogoś z drużyny, z teamu. Nie? O.
Czyli tak jakby obrażenia drużynowe, no.
No tak, obrażenie drużynowe.
No to jak z kogoś sprowokuję, żeby mnie zabił i zostaje bana. <laughs>
Coś przychodzi. No, no uważa, wiesz. Nawet nie wiesz, co administratorzy WoTA umieją. Przecież sprawdzam, czy go
Nie wiem, bo nigdy nie miałem do czynienia z nim.
nie?
Ale raz miałem też bana.
<laughs> No to miałeś do czynienia.
Za team killa.
Tak, za Team Killa on zrobił tak, zabił kogoś z drużyny.
<laughs>
Tak, zro zrobił taki numer.
Gościu mnie sprowokował, ja go zabiłem honorowo, chciał tego, sprowokował mnie na czacie.
Tak,
No i dostał tego, co chciał.
sprowokował. Oczy, oczy, oczywiście ci to, to była prowokacja. To nie, nie, on, on naprawdę, on naprawdę nie chciał tego zrobić, to było niechcący, nie. Nie, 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 nie.
Nie szpanuj tutaj.
Nie. <laughs> Tak. Zgrany duet normalnie. Ja kampię. Będę kampić.
Ej, czy ty przed chwilą we mnie chciałeś strzelić?
Kampię. Co? Nie.
Surface.
To... Ej! Ja, ja... Skąd? Ej, skąd? Ale skąd, no? Ale...
Archangel zniszczył Majster Kowanty.
Dobra. Skończymy tą bitwę.
Jeszcze jedna bitewka? Czy jak?
Wiecie co? <laughs> Jak Burak jest już taki chętny. No dobra. No dobra, zrobię wam tą przyjemność. Podzielę to na dwie części. Tak więc... Koniec części pierwszej.